Witam Państwa. Jesteśmy trzydzieści kilometrów na północny zachód od Wilna, w miasteczku Podbrzezie. To tu znajduje się kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego. I stąd zapraszamy wysłuchać komentarz do Ewangelii na trzecią niedzielę wielkanocną.
Drodzy bracia i siostry, czasem może niektórzy z was zadają sobie pytanie, w jaki sposób, gdzie można znaleźć Jezusa. Otóż trzecia niedziela wielkanocna, Ewangelia z tej niedzieli nam pokazuje tę scenę, kiedy to Jezus spotyka się ze swoimi uczniami. Następuje to po tym, jak dwaj z nich wracają z Emausu i opowiadają, że widzieli Jezusa zmartwychwstałego i rozpoznali Go przy łamaniu chleba. Ten fragment Ewangelii bardzo dobrze nam pokazuje, w jaki sposób można znaleźć Jezusa Chrystusa, Jezusa zmartwychwstałego. Zachęcam zwrócić uwagę na takie trzy momenty. Jezus spotyka się ze swoimi uczniami, czyli we wspólnocie. Też Jezus za pomocą Pisma Świętego ze Starego Testamentu przedstawia wszystko, co o Nim było napisane. I kolejna sprawa to jest dwaj uczniowie dzielą się tym, że rozpoznali Jezusa przy łamaniu chleba. A więc Jezusa można znaleźć we wspólnocie, we wspólnocie wiernych, we wspólnocie Kościoła. Kolejnym sposobem to jest szczera modlitwa, modlitwa wspólnotowa i ta modlitwa indywidualna. Więc zastanów się, jak często, jak dużo czasu poświęcasz na tę modlitwę, na to spotkanie z Jezusem. Następnym sposobem spotkania Jezusa jest Pismo Święte. I Pismo Święte nie tylko Starego Testamentu, ale też my, ludzie Nowego Testamentu, również czerpiemy wiedzę o Jezusie z Ewangelii, z listów pasterskich, czy też z Apokalipsy. I wreszcie spotykamy Jezusa przy łamaniu chleba, czyli w czasie mszy świętej. Jak często uczestniczysz we mszy świętej? Rozumiem, teraz żyjemy w dobie pandemii i to jest troszeczkę jakby ograniczona możliwość pójścia do kościoła i że modlitwa przed ekranem telewizora, czy komputera, czy telefonu to nie jest to samo, co Modlitwa w kościele, ale to też jest sposób na spotkanie z Jezusem. Więc jak często uczestniczysz we mszy świętej? Otóż na podstawie tego fragmentu możemy spojrzeć, w jaki sposób możemy spotkać Jezusa. Trzeba zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby to uczynić, bo często wolamy: Jezu, gdzie jesteś? Ale nie bardzo już chcemy cokolwiek zrobić w tej kwestii, żeby, żeby Jezusa znaleźć. A więc zachęcam was, drodzy bracia i siostry, siebie oczywiście też, żebyśmy poszukiwali Jezusa we wspólnocie, w Kościele, w modlitwie, w Piśmie Świętym, a nade wszystko we mszy świętej. Amen.
Na wiek piętnasty datuje się początki dziejów miejscowości Brzozy. Wiadomo, że już wtedy istniał tu drewniany kościół. Z dziejami parafii kościoła zapozna nas pani Halina Pawłowicz, parafianka, członkini kółka biblijnego. Ważne miejsce w dziejach parafii zajmuje rodzina Jeleńskich. Do dziś zachował się pałac na terenie parafii, między innymi w kościele. Tutaj możemy podziwiać wiele cennych pamiątek.
Państwo Jeleńscy z Glinciszek, właściciele dworku w Glinciszkach, podarowali, ofiarowali pod budowę kościoła i cmentarza ziemię. I do dziś dnia jeszcze mamy z dworku Jeleńskich ołtarzyk, który służył w kaplicy dworku w czasach, kiedy kościoła nie było w Podbrzeziu, jak również konfesjonał. No ale pierwsza wojna światowa budowę kościoła przyhamowała, ale dzięki ofiarności wiernych i energii kaplanów budowa trwała. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, ósmego sierpnia, w uroczystość Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, kościół w Podbrzeziu pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego został wyświęcony.
To parafia bardzo aktywna. Jak wygląda życie parafialne w tej dobie pandemii?
Była na Facebooku organizowana grupa parafii podbrzeskiej i księża transmitowali wszystkie msze, gdzie wierni mogli uczestniczyć w swoim kościele, będąc w domu na mszy świętej i modlić się ze swoimi księżmi. To bardzo ważne dla wiernych. Księża odwiedzili wszystkie krzyże wioskowe parafii podbrzeskiej, a jest ich około pięćdziesięciu, gdzie modlili się, a także prowadzili katechezy. I wierni są bardzo zadowoleni, że dużo otrzymali wiedzy o naszej religii. W parafii dwa żywe różańce w języku polskim i w litewskim. Działają dwa koła biblijne w języku polskim i w litewskim. Spotykamy się na, przez Messengera. Także działa kościół domowy, gdzie rodziny raz na miesiąc także spotykają się W dobie obecnej nie, tyl-, tylko przez Facebook. Jest także schola młodzieżowa, chór parafialny. Wierni także mają możliwość, księża zachęcili nas do modlitwy za dzieci nienarodzone, gdzie przez dziewięć miesięcy modlimy się za te dzieci, aby przyszły szczęśliwie na świat. Także modlimy się za księży, których losujemy i musimy przez cały rok codziennie modli-, modlić się za księdza, którego wylosujemy. Nasi księża bardzo dbają o rozwój duchowy wiernych naszej parafii. Według potrzeby zawsze zwrócić się do księży na plebanię, można zadzwonić do księży, zawsze pomogą. Kościół też otwarty bywa do modlitwy osobistej, a w dni świąteczne o trzeciej godzinie bywa koronka do Miłosierdzia Bożego i możemy otrzymać komunię.
Dziękuję za rozmowę. I tyle na dziś. Krystyna Juckiewicz. Do zobaczenia za tydzień.